Cześć wam wszystkim, z tej strony Edikowskyy, a dzisiaj wlatuje taki odcinek z głosem i z Brawl Starsem, całym Brawl Starsem. Dzisiaj będziemy grali Brawl Starsa, będziemy wbijali sama 25. rangę. Nie będziemy go wbijać w tym odcinku, ale będziemy go wbijać również w innym. Jak wiecie, będzie nowa aktualizacja z Moe i z nowym karnetem, z nowymi rankedami, a więc jeżeli będzie 5 lajków, to ja robię odcinki z graniem Moe, z graniem rankedów i z wpływaniem karnetu. Więc jakbyście chcieli openingi, to zawsze mogę tak zrobić, ale z warunkiem, że będzie 5 polubień. I tam jest Janet. Tam jest Janet. Więc teraz tak, jak ja bym podszedł. Niszczymy, niszczymy, niszczymy. Nie, nie. No nie, jeszcze ulta wywaliłem. Najgorzej. Najgorzej. Teraz tak trochę lipa. Nie wiem, czy ktoś tu jest w tych krzakach. I ogólnie odcinki będą z... W sumie może być opening z graniem... Z otwieraniem mega świni. Ponieważ u mnie w klubie już mega świnia jest zapełniona. I po prostu teraz tylko czekam, aż będzie można ją otworzyć. Więc jak chcecie, to będzie opening z otwierania mega świni. Okej, zostały 4 osoby. A jak nie chcielibyście, to mogę zrobić krótkiego shortsa z tego, co mi wypadło z tej mega świni. O nie. O, o. Nie jest dobrze. Dobra. Miałem szczęście, że ta Meg mnie nie walnęła. I możecie też napisać w komentarzu, czy wy chcielibyście kolejna Meg? To jest niemożliwe. No to ja tu nie wiem, co zrobić. Wiemy. No. Chyba jeszcze miały sojusza. Ale dobra, plus 7 to nie jest wcale źle, to jest naprawdę dobrze. Na pewno lepiej niż żebym stracił pucharki. Ogólnie, kiedy się kończą rankedy? Rankedy, koniec sezonu za 2 dni i 16 godzin.
No. Wbijamy tego sama. Okej. Nancy, Kot, Darryl. Wziąłem zero tego Power Cube'a. Tam kto jest? Tam jest inny Sam. Dobra. Wchodzimy tu do krzaków znowu. Ja w ogóle moim ulubionym trybem jest solo i duo. A jak wyjdzie jeszcze trio showdown, z tego będą na 100% odcinki. Teraz mam lekką lipę, bo ten Sam jak mnie zdorwie, to oho! Jeszcze gorzej. Teraz muszę być tak ostrożny. Proszę, żeby ten Kit i ten Sam wyszli z tych krzaków. Na pewno któryś z nich tu jest, ten tutaj zostanie. Ale proszę, byle nie blisko mnie. I dajcie też znać, czy chcecie odcinki dłuższe, czy krótsze. Bo ja też nie wiem, bo też nie wiem, czy nagrywać te odcinki, czy się w ogóle opłaca. Okej, 7 osób. Też to są w sumie moje takie początki robienia takich filmów z głosem. Bo ja zawsze używałem lektora, a w ogóle albo ten to robiłem... Oho! O! Koniec mój. No. Niepotrzebnie chyba używałem tego ulta, bo chyba mnie widział. Minus 4. Oj, oj, oj. Dobra, gramy jeszcze jedną ostatnią chyba rundę. I zakończę filmik. I filmiki teraz będą częściej. Może będą 3 w jednym tygodniu, ale nie wiem, może będę robił jeden na 2 dni. Chociaż w sumie filmiki będą teraz często. Będzie na pewno filmik albo short z Mega Świni. I będzie filmik z Mou, będzie filmik z rankedów, będzie filmik z otwierania karnetu. Ale to wszystko pod warunkiem, jak bijecie te 5 lajków. Dobra, nie. O, laga miałem. O, zabiłem. A mam mało HP. Ale miałem laga przez chwilę. Mi grę zacięło.
Dobra, 7 osób. No jeszcze jest strefa mała. Dajcie znać, czy w sumie mi ta nazwa Edikowskyy za bardzo nie odpowiada. I napiszcie też, czy chcecie takie odcinki tak jak Panda robi, czy że wymaksowałem postacie, wbiłem na przykład, nie wiem, coś tam. Wbiłem 54 tysiące. Aha, no to nieźle, jak ich tu jest tyle. Nie miałem co zrobić, chyba żebym się rzucił na tego Surge'a, ale... No niedobrze, niedobrze. Dobra, szybko ostatnia runda. Bo teraz mam naprawdę dużo pomysłów na filmy. Dobra, nie ma żadnych Surge'ów, żadnych Lili. Czekaj. Bo nie wiem, czy... Dobra, tu jest ten Edgar. Nie będę się rzucał na tego Edgara, bo ja wiem, że nie mam z nim szans. No. No i kicha. Teraz by trzeba było uciekać. No ja uciekam, bo się nie opłaca stać w krzakach, bo może mnie w każdej chwili Edgar podjechać. Z Gina to chyba nawet się chce teamować, ale sprawdzę, czy w tych krzakach nikogo nie ma. W tych chyba też nikogo nie ma. No jakby był ktoś w tych krzakach, to by ten Gene strzał. Tu jest Colt. Colt w ogóle też masakrycznie dużo bije. No. No tu jest ten Edgar. Nie mam dobrej pozycji. No okej, tamci mają teama. No ten Colt mnie będzie teraz cały czas bił. Tak. No ja pierdzielę. Jak ten Colt mnie uderzy, to wtedy Edgar się na mnie rzuci 100%, jak dostanie ulta. No. Teraz tak. Rzuci się na mnie i potem użyje Hypercharge'a i będzie po mnie. Dobra, dobrze. 4 osoby. A ja stąd uciekam. Stąd sobie idę. Tam jest Gus jeszcze lepiej, jak nie zdejmie na dwa.
Trzy hity. No teraz na dwa, ale. Dobra. No dobra, trzy osoby. Jesteśmy na plus 6. O nie. Zabij go. No zabij go, nie mnie. Dobra, ja go to kończę. Nie, nie trafiłem w niego. Dobra. Ważne, że plus 6. Zrobiliśmy misję. O, i Star Drop. Bardzo rzadki. Czy jeszcze coś tutaj mamy? No nie. No ale dobra. Ja się z wami żegnam. Na razie. I dajcie znać, czy chcecie więcej takich filmów. Trzymajcie się. Pa, pa.